Siemanko, witam serdecznie, Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj zajmiemy się Degen farmami na Fantomie High Risk i High Reward, więc zalecałbym o rozwagę. Ale zanim zaczniemy, zapraszam na intro! Ok, więc naszą przygodę na ekosystemie Fantom zaczniemy od SpookySwap. SpookySwap to jest taka platforma, gdzie możemy tutaj oczywiście dokonywać swapów. Możemy tutaj sobie dawać pulę płynności do bardzo różnych i dziwnych par, bo muszę przyznać, że Fantom to jest bardzo nowy jak dla mnie ekosystem, więc nie znam w sumie większości tych tokenów, które są tutaj dostępne. Możemy oczywiście później farmić, używając tych naszych L P tokenów. Później właśnie dzięki temu farmieniu na tych L P tokenach możemy dostawać token B U. Sam token B U również można stakeować. Można go stakeować tutaj z A P R na poziomie mniej więcej dwudziestu czterech procent, gdzie będziemy zdobywać token X B U i ta metoda stakingu wykorzystuje opcję compound, więc część opłat zostanie wykorzystana, by skupować token B U, co znaczy, że nasz token X B U, który będziemy właśnie zarabiać dzięki temu poolowi, będzie wzrastać na wartości. Wiem, że jest to dość skomplikowane, ale może zwolnijcie sobie to wideo, jeśli nie potraficie za mną nadążyć. Ale to nie jest jeszcze jedyna opcja do stakeowania tego tokena W B U, ponieważ stakując ten token możemy również zarabiać inne coiny, które właśnie tutaj są wymienione na tej liście, właśnie z tym A P R, który jest tutaj wymienione. Dodatkowo SpookySwap oferuje nam tutaj bridge, gdzie możemy wymieniać na przykład tokeny z Ethereum. Halo. No nie działa teraz. Więc możemy wymieniać z Ethereum na Fantoma albo Ethereum, <laughs> albo Binance Smart Chain, Polygon, Arbitrum, Avalanche i O A, O A, Nieważne, ale z tego co wiem, niestety ostatnio Binance wstrzymał wypłaty Fantoma po sieci Opera. Opera Network to jest główna sieć od Fantoma, więc no nie wiem, jak wy sobie z tym akurat poradzicie. Ja tutaj akurat mam parę sztuk swojego Fantoma, co jest w sumie moim takim małym moonbagiem. Zyski z Fantoma wyjąłem już bardzo dawno, teraz zostały mi już same moonbagi, O Fantomie informowałem w moim płatnym e-booku. Pisząc mój e-book, byłem głównie, e, skoncentrowany na zarobkach ze stakingu i wtedy Fantom właśnie płacił około czterdzieści procent za staking. Z tym, że w momencie wydania mojego e-booka Fantom kosztował jakieś między dwa a cztery centy. W tym momencie cena Fantoma to jest dwa dwadzieścia pięć i musimy tutaj zaznaczyć, że jest on oczywiście po lekkim dumpie, bo tak jak widać all time high było tutaj na poziomie trzech dolarów. Także ja już zainkasowałem swoje zyski na swoim portfelu. Kto skorzystał z rad z mojego e-booka, temu go serdecznie gratuluję. Jeśli chodzi o ten SpookySwap, to mamy tutaj jeszcze N F T, ale tak jak widać coś tu się tutaj jeszcze Magic Cats. Jeśli chodzi o te N F T, no to nie będę ukrywał, że nie jestem niestety ekspertem, także nie wiem, co tutaj w sumie się będzie działo. E, staram się cały czas edukować w tym kierunku, jednak, jednak możliwości, które możemy znaleźć w kryptoświecie, przerastają możliwości mojej nauki i ogarnięcia w ogóle tych wszystkich tematów. Także ja, tak jak wcześniej, skupiam się generalnie na DeFi farmingu, na zarabianiu długoterminowym i właśnie chciałbym wejść tutaj w te farmy, które tutaj mamy dostępne. Chciałbym tylko przypomnieć, że to są tak zwane degen farmy, także musicie zrobić tutaj swój własny research. Ja do niczego nie namawiam, ja nic nie proponuję, ja tylko pokazuję, wyjaśniam i objaśniam. Więc jeśli ktoś będzie miał w swoich zasobach Fantoma, to może skorzystać z moich instrukcji, jak tutaj wejść w taką farmę, co tutaj należy zrobić i jak tutaj można zarabiać lub tracić. Bo jak wiadomo, naszym hasłem przewodnim na hajsoholikach jest albo zysk, albo wpysk. <laughs> Dobra, mamy tutaj trzy tysiące tego Fantoma i ja na początku chciałbym zamienić trochę na U S D C. Powiedzmy, że zamienimy sobie trzysta tych fantomów. Za trzysta fantomów uzyskamy sześćset sześćdziesiąt osiem U S D C. E, ustawiam tutaj slippage na zero przecinek osiem. Fee kosztuje mnie zero przecinek sześć fantoma. Robimy tego swapa. Zatwierdzamy. OK. I czekamy na potwierdzenie. Mamy już potwierdzenie. Dobra.
To jeszcze teraz chciałbym zamienić, powiedzmy, kolejne trzysta Fantoma, ale tym razem na D A I. D A I to jest również stablecoin, zdecentralizowany jednak, no wiecie, ta decentralizacja, jeśli się opieramy na U S D C, który jest scentralizowany, to nie jest do końca decentralizacja. Jedynym poprawnym, zdecentralizowanym stablecoinem na ten moment jest oczywiście U S T z ekosystemu Terra. Dobra, bez tej promocji robimy ten swap. No i dobra, mamy to. Teraz wchodzimy tutaj w liquidity i właśnie dajemy maksa naszego D A I. Dajemy approve. Potwierdzamy tą transakcję na naszym MetaMasku i cierpliwie czekamy. Dobra, mamy to, dajemy supply, zatwierdzamy znowu. Bardzo szybkie są w ogóle te transakcje, bardzo mi się podoba ten Fantom. Bardzo się cieszę z tego, że znalazłem tego Fantoma tak wcześnie i również, że mogłem się podzielić tą informacją z Wami w moim e-booku. Teraz dajemy to samo, tylko do pary U S D C. Tutaj dajemy maxa, dajemy approve. Tutaj potwierdzamy na MetaMasku. Czekamy na potwierdzenie. Bank. Dajemy supply. Zatwierdzamy. No i mamy to. Więc co się stało w tym momencie? W tym momencie daliśmy dwie pule płynności. Pierwsza pula to była F T M do U S D C. Należy pamiętać, że te tokeny muszą być w równej wartości. I kolejna pula płynności to był F T M do D A I. Również w równej wartości. I teraz wchodzimy na te farmy. Odnajdujemy tutaj naszą parę płynności, czyli pierwsza to będzie ta U S D C do Fantoma. Klikamy sobie tutaj Approve Stake. Zatwierdzamy tą transakcję. Confirm. W tym momencie płacę za transakcję zero przecinek zero trzy dolara. I teraz dajemy sobie tutaj stake i dajemy balans naszego tokena L P. Wow, to jest w ogóle bardzo ma-, bardzo mała szczątkowa ilość, że tak powiem, tego tokena L P, bo mamy zero przecinek zero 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 trzydzieści dwa dwa dwa. Dobra, no.
Myślałem, że myślałem, że daje tutaj jakąś konkretną ilość. Chociaż nie tak bardzo konkretną, bo wiadomo, że to są jednak degen farmy, także należy tutaj zrobić swój własny research. No ale wszystko się zgadza z tego, co widzę. Mamy tutaj tysiąc trzysta trzydzieści sześć dolarów i zarabiamy właśnie ten token B U. Dobra, kolejną parą, którą, którą tutaj damy na farming, będzie F T M D A I. Dajemy Approve Stake, potwierdzamy i teraz damy, dajemy stake. W tym momencie już mamy trochę więcej tych L P tokenów, co mnie cieszy. Potwierdzamy transakcję, gotuje nam się w tym garze tutaj, zatwierdzamy, OK. I w tym momencie na tych tokenach zarabiamy, tutaj mamy sto trzydzieści jeden procent, tutaj mamy sto dwadzieścia jeden procent. Na samych fee zarabiamy tutaj sto procent i farm A P R to jest dwadzieścia jeden, a w-, tutaj w tym przypadku to na fee zarabiamy sto piętnaście, a A P R, jeśli chodzi o ten token B U, to jest piętnaście, w sumie to szesnaście procent. Oczywiście im więcej osób będzie używać tej farmy, tym te procenty będą maleć. Jest tutaj oczywiście dużo więcej tych farm, które możemy sobie wrzucić. Ta jest na przykład bardzo interesująca. Spell, bardzo fajny token. Meme również, te, te tokeny w sumie to są połączone, tak samo jak, e, DAO Maker, nie, Maker DAO, nie, który to jest? No jeden z tych dwóch. I Magic Internet Money. Może sobie to też wrzucimy? Tutaj mamy Wu na przykład, którego ostatnio używaliśmy na Bybicie. Jeśli nie macie jeszcze konta na Bybit, to również zapraszam sprawdzić to wideo. Mamy tutaj pulę płynności do Joe. Joe to jest, e, token na Avaxie. Mamy Beefy. No dobra. I teraz, jaki jest mój plan generalnie, żeby uzyskać jakiś zysk? Będziemy sobie zarabiać ten token B U. Ja na ten moment nie zarobiłem go zbyt wiele, ale później mam go zamiar stakeować właśnie tutaj na tym stakingu, gdzie później będę zarabiał X B U. W tym momencie te tokeny kosztują, znaczy sam token B U kosztuje dwadzieścia dwa dolary. Jest tutaj dość spora inflacja, jednak przy dobrej strategii cały czas możemy na tym zarobić. Ze względu na to, że moje farmy, które tutaj właśnie zrobiłem, tego F T M-a, mój F T M, dla mnie nie ma znaczenia, czy ten F T M wzrośnie, czy spadnie. Nietrwała strata nie ma tutaj zupełnie żadnego znaczenia dla mnie. Co to jest nietrwała strata? Również możecie znaleźć materiały na moim kanale YouTube, jeśli chodzi o playlistę kompendium wiedzy o DeFi. Całą playlistę możecie tutaj zobaczyć u góry. No i te farmy, które tutaj otworzyłem, to są oczywiście farmy do stablecoinów. Także ta, to ryzyko impermanent loss nie jest aż tak duże. To chodzi o to, jaka będzie różnica Fantoma do właśnie tych stablecoinów. I teraz się zastanawiam. Momencik, muszę coś sprawdzić. Dobra, skoro to jest Degen Farma, to idziemy w full Degen. Zakupujemy sobie token Y E L. Wymieniamy sobie tutaj kolejne trzysta naszych F T M-ów. Robimy swap. Dajemy liquidity i dajemy supply. Zanim zrobicie cokolwiek na tej farmie, to prosiłbym Was o rozwagę i o swój własny research. Ja zrobiłem taki szybki, kilkunastosekundowy research i stwierdziłem, że ta tutaj farma jest dla mnie interesująca. Co się stanie z tymi pieniędzmi, to generalnie no, ma małe znaczenie jak dla mnie, ale wiem, że niektórzy z Was nie są w takiej sytuacji, w jakiej ja jestem. Więc zalecam zrobić swój własny research. Tutaj dajemy maxa, confirm. No i dobra, mamy to. Mamy kolejne tysiąc trzysta dolarków, które dla nas tutaj pracuje, z lekko wyższym A P R niż tamte wcześniejsze. Teraz przez kilka kolejnych dni będę obserwował mocno tą farmę. Będę sprawdzał, ile mi się tutaj wyfarmiło tych tokenów i oczywiście będę je wrzucał w ten staking. E, ważne jest to, żeby sprawdzać, jaki tutaj jest total value locked, czyli ile tutaj konkretnie środków jest zablokowanych. Więc mam nadzieję, że mogłem pomóc, jeśli ktoś właśnie myśli o wejściu, e, w takową farmę. Pamiętajcie oczywiście, żeby zrobić swój własny research. Nigdy nie wykonujcie pochopnych decyzji. Zapraszam do sprawdzenia linku w opisie. Zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. A tymczasem ja życzę Wam miłego weekendu. Siemanko, pozdrówki, yo.